Juventus z języka łacińskiego oznacza młodość, zespół z Turynu od dziesiątek lat, jak dobrze wiemy, nazywa się jednak starą damą i właśnie to połączenie młodzieńczego polotu takich piłkarzy jak Dusan Vlahović czy Fabio Miretti z pokaźną domieszką doświadczenia w postaci Leonardo Bonucciego, Wojciecha Szczęsnego, Juana Cuadrado czy Angela Di Marii mają dziś sprawić, że Juve wjedzie na drogę szybkiego ruchu, która prowadzi prosto do finału Ligi Europy w Budapeszcie, ale i rywal jest z półki najwyższej, jeśli chodzi o te rozgrywki. Sevilla króluje na podwórku zwanym Ligą Europy. Sevilla ma na swoim koncie sześć końcowych triumfów, a cztery z nich miały miejsce w ostatniej dekadzie. Dominacja godna podziwu, a i forma Rojiblancos w ostatnich tygodniach jest iście imponująca. Na pojedynek Massimiliano Allegriego z José Luisem Mendilibarem, starcie Juventusu z Sevillą w pierwszym półfinałowym meczu Ligi Europy w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim. Z największą przyjemnością i nadzieją na przepiękne sportowe emocje zaprasza Państwa Dominik Stachowiak. Kłaniam się nisko. Przejmuje Sevilla, Fernando, Oliver Torres, prawa strona, jest tutaj zupełnie sam Ocampos, pędzi Argentyńczyk prawym skrzydłem, Ocampos, pole karne, En-Nesyri, jest jeden do zera dla Sewilli w dwudziestej piątej minucie tego spotkania. Marokańczyk otwiera wynik tego półfinału, pierwszego meczu półfinałowego Ligi Europy sezonu dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, więc ma swojego kolejnego gola w tej edycji Europa League. Fantastycznie wyprowadzona kontra przez graczy Rojiblancos. Genialne podanie od Torresa do prawej strony. Ocampos popędził ile siły w nogach, przepuścił piłkę. Jeszcze Bryan Gil. No i fantastycznie to skończył En-Nesyri strzałem z pierwszej piłki. Wojciech Szczęsny bez szans przy tak mocnym, tak dobrym uderzeniu En-Nesyriego nie mógł odpowiednio zareagować, nie dali rady też obrońcy Juventusu, jeszcze takim no-look passem te asysty zaliczał Ocampos, więc może nie trafił trzy razy, ale teraz ma asystę, ma to kluczowe podanie przy golu otwierającym wynik. jeden do zera dla Sewilli. Cuadrado na pole karne, wybita piłka, sześć minut już upłynęło, jeszcze Cuadrado z lewej strony, Chiesa w polu karnym, wybita piłka i jeszcze będzie rzut rożny dla Juventusu. Ostatnia szansa, jeszcze pozwala grać Daniel Siebert. Czy zmierza w pole karne Wojtek Szczęsny? Nie widzę niebieskiej koszulki, więc wszystkie siły poza e, polskim bramkarzem na polu karnym Sewilli. Wrzutka na pole karne, jest Danilo, jest Pogba, jest Milik, jest Gatti, jest jeden do jednego, więc jest ta bramka wyrównująca, nie Arek Milik, ale do siatki trafia Federico Gatti. Co tutaj się stało? Asysta Paula Pogby, niesamowita końcówka na Allianz Stadium i Juventus ten remis sobie po prostu wyszarpał w ostatniej akcji.
Niepocieszony José Luis Mendilibar. Jego drużyna pracowała na zwycięstwo przez całe spotkanie. Taktycznie ten Juventus po prostu zjadając, ale właśnie to jest to, o czym mówił José Luis Mendilibar. To jest ta jedna akcja, ten jeden moment. No i Paul Pogba i Federico Gatti, czyli dwóch zmienników. Zaraz za nim czaił się Arek Milik. To on mógł mieć tego gola wyrównującego na swoim koncie, ale dla fanów Bianconeri najważniejsze jest to, że jest remis w tym starciu z Sevillą. Federico Gatti, dwudziestocztero, niespełna dwudziestopięcioletni stoper Juventusu z drugim swoim golem w tym sezonie Ligi Europy. No i cieszy się Allianz Stadium. Zagrał piłkę Danilo, potem Pogba i Gatti do bramki. Bez szans. Bono nie dał rady pokryć Badę, nie dał rady pokryć Gudeli. Jeszcze pozwalał grać Daniel Siebert. osiem minut minęło na Allianz Stadium doliczonych. Ostatecznie gwizdek kończący to spotkanie. Jakże emocjonujące. Sevilla remisuje z Juventusem w Turynie jeden do jednego, mimo że prowadziła od dwudziestej piątej minuty po trafieniu En-Nesyriego, mimo że miała ten mecz właściwie cały czas pod kontrolą, ale ostatecznie Federico Gatti doprowadza do wyrównania w ostatniej doliczonej minucie. A za ten jakże emocjonujący wieczór na Allianz Stadium bardzo dziękuję Państwu. Dominik Stachowiak, kłaniam się nisko i zapraszam na kolejne audycje na antenie Radia Gol. Dobrej nocy, dobrego, udanego weekendu. Do usłyszenia.